No to zaczynamy. Pokrój pół cebuli w drobną kostkę i sparz cebulę wrzątkiem. Cebulę zostaw tak na dwie minutki i potem ją przecedź. I teraz zostaw tą cebulę na sitku, żeby odciekła. Dalej pokrój sobie garść szczypioru z cebuli oraz garść świeżego koperku. Obierz jedno jabłko i zetrzyj to jabłko na tarce o dużych oczkach. I teraz tak, do jakiejś miski dajemy sobie trzy kopiate łyżki gęstej, kwaśnej śmietany i do tej śmietany dodajemy trzy stołowe łyżki jogurtu naturalnego. Teraz do tej śmietany i jogurtu dodajemy do smaku trochę soli, następnie dodajemy trochę czarnego pieprzu, łyżeczkę cukru i całość dokładnie ze sobą mieszamy. Jak już to ładnie wszystko wymieszacie, to teraz dodajemy do tego sparzoną cebulę oraz resztę składników. Ale jeżeli jabłko będzie zbyt soczyste, będzie miało za dużo soku, to troszeczkę je odciśnijcie. No i całość dokładnie ze sobą łączymy. Kosztujemy smak, czy nie trzeba tego dosolić. Nie, jest perfekt. Bierzemy sobie śledzie ze słoika marynowane z octu. Ile? Trzy. I teraz tak, zanim je pokroimy w dużą kostkę, to tak jak widzicie, najpierw wycieramy je ręcznikiem papierowym, żeby nie były takie mokre. I teraz te pokrojone śledzie lądują do tego sosu. Całość łączymy razem. Śledzie przekładamy na półmisek i będziemy ozdabiać ten półmisek. Znowu wyciągamy sobie śledzie ze słoika, przekrajamy i po prostu kilka śledzi bierzemy, zwijamy w rulonik.
Ze skórki z jabłka robimy sobie różyczkę. Po prostu zwijamy w taki sposób. Tak przygotowaną różyczkę dajemy na półmisek. Następnie zwinięte śledziki układamy wedle uznania. Teraz ozdabiamy półmisek koperkiem. I voilà, tak to będzie wyglądało. Oczywiście śledzie wkładamy do lodówki pod przykryciem na co najmniej trzydzieści minut, żeby się przegryzły i podajemy. Smacznego!